Prawie 50% dorosłych osób na całym świecie regularnie doświadcza objawów bezsenności. Dla wielu z nas problemy ze snem związane są ze stresem i gonitwą myśli. Dzieje się tak, ponieważ stres wzbudza długotrwały niepokój i napięcie, które nie opuszczają nas nawet w łóżku. Co więcej, w niektórych przypadkach stres może po prostu nasilić już istniejące problemy ze snem. A jeśli ty leżysz teraz w łóżku i nie możesz zasnąć, to mam dla ciebie dobrą wiadomość. Medytacja może ci pomóc, a ja powiem ci, jak z niej skorzystać. Zapraszam cię do naszej nowej, oryginalnej serii pod tytułem Śpij dobrze, czyli medytacje na dobry sen, dostępnej tylko w aplikacji Empik Go. To ośmioodcinkowy cykl, w trakcie którego krok po kroku nauczysz się stosować medytacje pozwalające na dobry i głęboki sen. Dzięki tej serii poznasz możliwe przyczyny zaburzenia Twojego snu oraz nauczysz się skutecznie z nimi radzić. W tej serii znajdziesz również nowe techniki medytacji i relaksacji, które idealnie sprawdzą się przed snem. Z okazji premiery mamy dla Ciebie prezent. Z kodem SEN30 posłuchasz naszej ekskluzywnej serii całkowicie bezpłatnie oraz uzyskasz miesięczny dostęp do innych materiałów dostępnych w aplikacji Empik Go. Kod możesz aktywować do 30 czerwca na stronie empik.com/gofree. Więcej informacji znajdziesz w opisie.